Portal Za Ciosem, witam wszystkich serdecznie. Naszym gościem jest dzisiaj nasz Arek, witajcie. Słuchaj, jak czujesz się po ostatnim pojedynku? Jak...
No doszedłem do siebie trochę, no prawie miesiąc, prawie miesiąc kontuzję leczyłem po tej walce, a zaraz trzeba było tak naprawdę zaczynać obóz do tej kolejnej, bo to tylko trzy i pół miesiąca. Eee, co, no już dawno zapomniałem o tym, e, noga zaleczona i, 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 i wychodzę jutro świeży, zdrowy. Dobrze jest.
Także nie masz już kontuzji takich, nie odczuwasz nic, co mogłoby ci teraz przeszkadzać w pojedynku?
Nie, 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 nie. Wszystko takie, takie, takie rzeczy, które się ciągną ze mną całe życie praktycznie, sportowe. No to tak, jak najbardziej, ale to, to na pewno nie przeszkodzi. Zresztą było widać w poprzednich walkach, że, że zawsze wychodzę sprawny, zdrowy do tych walk.
W social mediach widać było, że prezentujesz taką dość zdecydowaną postawę. I czy to tak będzie wyglądało też podczas walki?
No jak zawsze, no ja sta-, zawsze staram się pewny siebie być całe życie, czy się biję, czy się nie biję. Eee, tak staram się wyglądać przynajmniej na pewnego siebie. Też wewnętrznie zawsze czuję się silny, także no, na pewno jutro będzie nie inaczej.
Kiedy stanąłeś na wadze no, przeciwko swojego przeciwnika potem, face to face, czy jakie były twoje emocje? Czy to wszystko na luzie tak do tego podszedłeś?
Taka rutyna, tak? Ja w ogóle się do tego nie, jakoś nie skupiam na tym, jak wygląda ważenie, nie skupiam się na tym, jak wygląda y, to, co się dzieje przed walką. Zawsze to, to, co jest w walce najważniejsze, umiem czytać zawodników podczas walki, przed walką nie interesuje mnie, co mają do powiedzenia z mimiką. Także no, bez żadnych emocji dzisiaj.
Czy jak spojrzymy w przyszłość, wiesz już, kto następny będzie w kolejce?
Nie, nie mam pojęcia, co w tutaj organizacji zdecyduje, jakim torem będzie moja kariera kontynuowana. To jest, będzie moja ostatnia walka na kontrakcie, także zobaczymy. Zobaczymy, co organizacja ma, ma w zanadrzu dalej.
Czyli czekamy teraz na kolejne propozycje, które będą po tej gali. No cóż, skoro jesteś na sto procent, a powiedz mi, czy kiedy przygotowywałeś się, musiałeś jakoś wagę zbijać albo coś w tym rodzaju, jak u ciebie to było z tym wszystkim, czy po prostu to, co na co dzień masz, to jest to, z czym wychodzisz do, do, do walki?
No tak, ja walczę w wadze ciężkiej, raczej jestem takim mniejszym, ciężkim, także no zawsze jestem w limicie, jem sobie dosyta cały, całe przygotowania, nie zbijam wagi, także zupełnie mnie to mija i bardzo się z tego powodu cieszę, bo jest to ciężkie, jak patrzę po innych zawodnikach.
Więc cóż, my życzymy ci wygranej, wszystkiego co najlepsze i zdróweczka. Powodzenia w walce.
Nie dziękuję.